Dzień dobry, witam wszystkich. To jest System Shock jeden. I... A, jeszcze kompas teraz zauważyłem dopiero na górze. Tu. Zapisz grę, pięćdziesiąt trzy i jazda. Jedziemy dalej odkrywać ten poziom. Mam nadzieję, że ta tarcza będzie mnie dostatecznie chroniła, żebym nie ginął tak. Marzę o tym, żeby odnaleźć miejsce, gdzie można się leczyć, chyba że będę wracał. A, to jest jeszcze inne przy-, Ej! Uchroniła mnie przed śmiercią tarcza w zasadzie. Ale i tak mam mało zdrowia. Jeszcze było to jedno miejsce, gdzie kiedyś wszedł, na samym początku wszedłem. A gdzie ta winda? A, no. Gdzie ta winda prowadzi? Nigdzie.
Power diverted to level R.
Kurde, tu byłem. Tu byłem. Ej, spadać. Zamknąć te drzwi. Kurde, albo nie zamknąć. Podejdź no. O, mam, podejdź no. Co, wlazł do windy? Ty głupi cieciu. Nie wolno do windy włazić. A, pierdziele, czyli mogę jeszcze na poziom czwarty i piąty jechać teraz. Dobra, ale jeszcze nie, nie wszystko, jeszcze nie wszystko. Chciałem sprawdzić jedną małą rzecz. Albo ewentualnie nie. Najpierw wrócę już do tego. Widzicie, tam też do mnie strzela już. E, drzwi do windy są otwarte. O. Muszę to zrobić, ponieważ czuję się beznadziejnie. Niepewnie. Czyli... W złym kierunku oczywiście musiałem pójść. Dobra, wysoki poziom zmęczenia. No rusz się. A wiecie co chcę zrobić? Chcę wrócić na poziom medyczny i się wyleczyć na maksa. I sprawdzić, czy mutanty się tam regenerują. Mam nadzieję, że tak. To mi może dodać trochę apteczek. Jadymy. Co słychać na tym poziomie? Chyba niestety nie będzie mutantów, bo przez to, że rozwaliłem wszystkie kamerki. No trudno. No właśnie, totalnie pusto.
No ale dobra, mogę to zrobić. I czekajcie, wyłączę to póki co, spokojnie. Podładuję się. I muszę sprawdzić, jak tam, ile mam tej baterii. Znaczy, no całkiem sporo, więc w zasadzie mogę pokusić się o używanie tarczy. Natomiast jeszcze jedna sprawa, ponieważ mam jakieś logi. Korzystam z tego, że to będzie bezpiecznie. A tylko jeden.
Guess what, Jody? Looks like seating in the viewing room is limited. And guess who gets first dibs? Yep, the execs.
Idę do kuchni.
I guess the maintenance crews will be getting in in about six months or so.
Jody, mam złe wiadomości o nowym pokoju obserwacyjnym. Ilość miejsc jest bardzo ograniczona. Co za kretyn zaprojektował tak małą salę. Oczywiście kadra dyrektorska będzie miała pierwszeństwo. Pewnie da... Mm, pewnie się nie da... Kurczę, pewnie się nie załapiemy. Gdzie tu sprawiedliwość na tym świecie? My pracujemy jak dzikie osły i nawet nie możemy dostać miejsc w obserwatorium. Let's go. Kurczę, latarka też jeszcze zużywa energię w zasadzie. No tutaj gdzieś jest też zużycie energii pokazane. Tak, zużycie energii to jest to niebieskie. Gdzie ja wlezę? Dobra, powracamy na przeklęte piętro. Ale z tamtego piętra zrobimy... Albo ewentualnie mogę jeszcze sprawdzić, bo tutaj zaczyna się System Shock już em, wybór. Można wybrać, w który, na które piętro jechać. Także to nie jest liniowe, tylko mamy wiele miejsc, w które można pojechać, no. A jako że ja nie pamiętam za bardzo kolejności prawidłowej, więc... Hmm. Pojedziemy do reaktora. W reaktorze niestety mamy do czynienia z czymś paskudnym. Czyli z hopperami. Tu jest kilka hopperów. One się chyba nawet respawnują w tym miejscu. O, już jeden od razu. Dupek. Hej! Bez przesady z takimi dźwiękami. Dawać tego loga. Na razie nie będę go czytał. Poza tym... A, zaraz, jak się to spisuje na tych dziadów? Może wystarczająco. Albo i nie.
Okej. Może nie będę ryzykował z... Coś z tymi dźwiękami jest nie do końca w porządku. Jak na mój gust, co nie powinno tak być. Poziom trz-, poziom R to jest przecież tak. O nie, to zapomniałem, że coś takiego istnieje. Cyborg samobójca. Coś, czego chyba nikt nie lubi. Tun, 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 tun. Jak takie dźwięki będą, to będę zmuszony wyłączyć muzykę. Bo wydaje mi się, że to jest błąd karty dźwiękowej. A dokładnie to jest symulowanej karty dźwiękowej przez DOSBox. Oh yes. Coś, wydaje mi się, że to jest regeneracja.
Cyborg conversion cancelled.
Yes! Można już ginąć na tym poziomie.
Standard station restoration procedures online.
Online, online. Dobra. O, come on. A kuku. Kurde, wiesz, co to znaczy a kuku? Dobra, wiem, że tam jeszcze będą. I wyłączę to. Nie ma, albo... <gasps> Działające? Kurde, drzwi są zablokowane, ale i tak nieźle. Trzeba się tam dostać za wszelką cenę. Zarobi się stacja medyczna. Pełno przydatnych gadżetów. Oraz wydaje mi się, że tu będą cyborgi. A ja jeszcze nie sprawdziłem tych, co zabijemy tutaj. Nie mieli zbyt... Aaaa! Traf sobie. What the hell? Aż tak łatwo? Nie spodziewałem. W ogóle nie wygląda, jakby w ogóle strzelał we mnie. No dobra. Dobra, chodź tu, kolego. Proszę bardzo. Szybka zemsta. Kończy mi się ammo. Znaczy kończę, jeszcze mam tyle magazynków, ale dla mnie to mało. W porównaniu z tym, co było. Tu, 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 tu. Naprawdę nie podobają mi się te dźwięki. System monitorowania funkcji życiowych. A to? Ke?
Radiation treatment complete.
A, to jest oczyszczenie z radiacji. Zarobiście. Ale jak się tu dostać? To jest bardzo ważne, żeby się tu dostać. Jak się tu dostać?
Tu gdzieś może będzie jakiś przycisk. O, hello! Włamy... O, znowu dokładnie taka sama zagadka. Tylko może inaczej się będą krzyki przestawiać. Zaraz zobaczymy. Nie, w ten sam sposób. No, na krzyż, kurde, gdybym znał dokładnie rozwiązanie teraz tej zagadki. Wydaje mi się, że wszystko trzeba robić symetrycznie przede wszystkim. Więc jak tu, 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 tu. Kurde, no tak mało mi zostało. Tu i tu. Nie, tu i tu. Tu, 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 tu. No, come on! Tu i tu. I tu. I tu i tu. I tu i tu. Tu. Ha! Nad... Zacząłem coś myśleć przynajmniej. Dobra. To jest najbardziej zarąbista rzecz, jaką udało mi się zrobić w ostatnich... Ki- przez ostatnie kilka minut. Ponadto troszkę apteczek też znalazłem, najgorzej, ale to się będzie przydawać jak jasny gwint, jak nie powiem co, no nic, no to jest bardzo przydatne. Dobra. Czy ktoś kiedyś widział jasny gwint w każdym razie? To był ten koleś, a już go zabiliśmy. No, chyba... Jestem pewien, czy on się tu respawnił, czy nie. O, hello! Um, dobra, nie będę ryzykował. Dwa strzały, to warto chyba zmarnować na takiego coś. Dobra, widzę cię. Nie najgorzej. A tu nie ma przejścia. Wow. Cyberprzestrzeń oraz mnóstwo kabelków. Na razie wiecie co? Jakoś boję się trochę tej cyberprzestrzeni. A, bo dobra, spróbujemy. Czemu by nie? Dawno nie byłem w cyberprzestrzeni. pięćdziesiąt sześć. A jak tam czas? A, zobaczymy, co się tam dzieje. Tryb pełen ekranu wyłączony. No dobra. What the hell? Czy ja tutaj nie jestem pożądany? Nie, no mogłem. Aha, bo wlazłem od razu w to. Drill wersja dwa, osłona wersja cztery. Bardzo dobre ulepszenia. W sumie to niezbyt dobrze świadczy, ponieważ będzie trzeba tu walczyć. <gasps> Holy shit. Na razie nie muszę się z tym spotkać.
Dobra, to jest nowy przeciwnik, ale on raczej nie jest jakiś specjalnie niebezpieczny jeszcze. W każdym razie tu mamy gadżety. Śluza odblokowana, drill wersja trzy i coś tam jeszcze było, od razu wziąłem. Śluza odblokowana, a tutaj jest coś. Aha, ja to nie mogę przecież przelecieć. Mogę? A. Ej, ej, stop, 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 stop. Ja mogę to rozwalić prawdopodobnie. Tak jest, co to jest? Pulsar wersja pięć, bardzo dobrze. Oraz wrócę się i... Haha, kolejny przycisk. Umo <clears throat> umożliwiony dostęp do zbrojowni, to zdecydowanie coś pozytywnego. A ja jeszcze mogę chyba tutaj wlecieć. To jest nieoznaczone strzałką, więc to jest jakby sekret w cyberprzestrzeni chyba. A, gra. W sumie zapomniałem, że tam jeszcze w pewnym miejscu zrobiłem grę. O, come on! Osłona wersja sześć. Zarąbiście. Dobra, chyba wszystko, co mogłem znaleźć w tej cyberprzestrzeni. I czas na przerwę. Na razie.